Mark, gdybyś miał trzydzieści sekund, aby zdefiniować prawo naturalne dla kogoś zupełnie nowego, jak byś to zrobił?
Mark, if you had thirty seconds to just define natural law for somebody brand new, how would you go about it?
Um, I would give the working definition that I generally gave in my natural law seminar, that natural law is a set of universal, non-man-made, binding and immutable conditions that govern the consequences of the behavior of beings that possess the capacity to understand the difference between right and wrong, or in other words, non-harmful behavior versus harmful behavior.
Podałbym roboczą definicję, którą zazwyczaj podawałem na moich seminariach dotyczących prawa naturalnego, że prawo naturalne to zbiór uniwersalnych, niestworzonych przez człowieka, wiążących i niezmiennych warunków, które regulują konsekwencje zachowań istot posiadających zdolność rozumienia różnicy między dobrem a złem. Innymi słowy, zachowania nieszkodliwe w przeciwieństwie do zachowań szkodliwych.
Uh, that's my basic working definition of natural law.
To moja podstawowa robocza definicja prawa naturalnego.
It has nothing to do with man's law. It has nothing to do with Darwinism or any concept associated with Darwinism.
Nie ma to nic wspólnego z prawem ludzkim, nie ma to nic wspólnego z darwinizmem, ani żadną koncepcją związaną z darwinizmem.
It is not a religion.
Nie jest to religia.
It is not a belief system.
Nie jest to system wierzeń, jest to nauka behawioralna, która wyjaśnia, w jaki sposób ludzie lub dowolna cywilizacja uzyskują wyniki zachowań, które wspólnie wprowadzają do wszechświata.
It is a behavioral science that uh, explains how human beings, or any uh, given civilization for that matter,